Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Smart opaska Mi Band. Mi Band 6, czyli dziecko Xiaomi, zabawka do ogarniania różnych rzeczy. Cóż, specyfikacja, wiadomo, wszyscy już ją znają. Można sobie podejrzeć na stronie producenta. No ale cóż, co potrafi Mi Band, jak wygląda, jak działa? Moje wnioski po jakimś już trochę dłuższym użytkowaniu. No cóż, jak widzicie, przed chwilą go dosłownie zdjąłem z ręki. Widać, że no, trzeba czasami go umyć, bo się brudzi, co widać na załączonym obrazku, jak coś się robi, ćwiczy i tak dalej. No to nie da się ukryć, że na tym Mi Bandzie pozostają jakieś takie ślady, brudki z potu tych spraw. No jak jeszcze się ćwiczy, tak jak ja, no coś tam staram się brzucha zrzucać, to urządzenie, jak widać, tak wygląda. No cóż, czy ta część oczywiście też jest zdejmowana jak w poprzednich, czyli można sobie wymieniać te wszystkie łopaseczki w tym Mi Bandzie. Nie ma z tym żadnego problemu, sama pastylka jest jaka jest, to dosyć fajne, łatwo wkładalne. Sama ta opaska, jeżeli chodzi o tą gumę, no dosłownie przed chwilą zdjęta z ręki. Śladów, no tu może po odciśnięcie paska, jakiś brudek lekki, delikatny, no ale powiem Wam, że nie jest źle. Trzyma, nie ma jakichś takich odczuć, że coś odcierać i w ogóle i tak dalej. A ciasno ją zapinałem, więc pod tym względem moim zdaniem jest dobrze. Samo zapinanie to takie cyk i fuch, puch i te sprawy, ale no mogło być troszeczkę inaczej, chociaż no ujdzie to, ten akcent złoty, no okej. Wyświetlacz duży. Co jeszcze w ogóle w zestawie? Ładowarka. Ładowanie Mi Banda tego dosyć proste w tej wersji. Wpinamy gdziekolwiek do ścianki, do zasilacza i jedyne co musimy sobie przyłożyć to tutaj. I powiem Wam, że trzyma nadzwyczaj dobrze i nawet, nie wiem, ruszając, bimbając cokolwiek, no dopiero teraz spadnie, więc jeżeli gdzieś tam macie go przypiętego, gdzieś przy łóżku coś, wystarczy tylko włożyć i naprawdę to działa, więc pod tym względem nie mam zastrzeżeń do Mi Banda w tym roku w ogóle. A cóż, to jak on wygląda, co ma w ogóle do możliwości, jeszcze sobie zoomujemy i teraz tak, co w tym Mi Bandzie? No jest ten duży ekran, to muszę przyznać, że jest spoko. Wiadomo, przewijanie, tam prawo, lewo, te sprawy. Tu mamy dostęp do muzyki, możemy dodać płacić nim kartą, ale czemu nie dodałem karty, to Wam powiem za chwilę. Oczywiście, co on potrafi? No góra, dół jest przewijanie opcji, o które sobie omówimy. Tarcze. Tarcze możemy sobie dogrywać, jest ich multum, można, ja mam jakieś tam wgrane kilka sztuk w aplikacji, za chwilę przyjdziemy, to Wam pokażę więcej. Jeżeli macie ich więcej wgranych, no to możecie sobie tutaj właśnie otóż to w taki sposób przesuwać. Niektóre tarcze mają możliwość konfiguracji, co sobie chcecie na niej No, wyedytować, więc można tu pozmieniać co gdzie ma być. No fajnie, te tarcze pod tym względem mi się podobają, te takie standardowe, gdzie na przykład macie kroki. Tu jest home, czyli pewnie już nie pamiętam co, pewnie spalone ilości kalorii, energia na ładowanie, PI, czyli o tym za chwilę. No i cóż, przewinanie w lewo, sterowanie muzyką, prawo karta. Oczywiście jak dajecie kartę, trzeba też PIN wpisywać, która opaska musi być zblokowana. Co trochę irytuje czasami, że trzeba ją wpisać, no to już wiadomo. No i dobra, co wewnątrz samej opaski? Macie statusy, czyli co się dzisiaj działo, spalone kalorie wczoraj, przedwczoraj, no można tutaj sobie podejrzeć kroki, te sprawy, ile razy się siedziało i dupy nie podniosło zbyt szybko. PAI, czyli no ten taki, no, jak to w skrócie po polsku powiedzieć, wskaźnik tego, że będziesz długo żył. Jak będziesz go trzymał powyżej setki, czyli tam ogarniał tętno, ileś tam coś poćwiczył, te sprawy, no to będzie z tobą dobrze. No, ze mną różnie bywa. Jak mam czas, to ogarniam. Jest pomiar tętna. No powiem wam, że troszkę długo moim zdaniem on to łapie. Czy on jest... Zobaczmy, gdzie tu jesteśmy. Tętno. Każmy mu zmierzyć. No, marudzi, że jest nie do końca zapięta. Nie chce mi się jej zapinać. Dobra, zapnę. A właśnie, przy okazji zobaczycie, jak wygląda procedura zapinania. No, trzeba do jakichś pomiarów tętna, czy też natlenowania krwi zrobić to. No, trafmy w którąś dziurę. Ja, powiedział Łucek. I sobie przejdźmy do pomiaru tętna. Jak to działa? Odświeżmy. No i sensory są od spodu i powiem wam, że długo mierzy. Moim zdaniem jakieś smartwatche, które ostatnio ogarniałem, wiadomo, jakoś działały z tym tematem trochę lepiej. No i cóż, nic nie widzi. Jestem bez tętna. No dobra, no po jakimś czasie załapało. No i tutaj jakieś macie też podglądy stref tętna, jakieś minimalne, maksymalne, ostatnio coś tam się działo. Pomiar natlenowania krwi też moim zdaniem musi być mocno zaciśnięta i też trochę ten pomiar moim zdaniem długo trwa. Dajmy mu szansę, niech on sobie coś tam zmierzy, czy pokaże, czy mam covida, czy nie mam. No, tętno coś złapało, ale mierzenie no długo. Czy wyniki miarodajne? W miarę porównywalne do reszty. Dobra, seta. Jest dobrze, jeszcze żyje. Cóż, co tu mamy jeszcze w ogóle dalej z możliwości? Odnośnie snu, to sobie też przejdziemy do aplikacji. Ile spałem dzisiaj?
Wow, no krótko, 5, 40, niecałe 6 godzin. Oj, będzie ciężko, trzeba kawę dowalić. I jakieś wyniki poprzednich dni. To spoko. Powiadomienia. No, przychodzą jakieś powiadomienia na tą opaskę, ale to jest moim zdaniem najgorsza możliwość. Jest mała, krótka informacja tekstowa, prawie nic nie widać, nie da się nic odpowiedzieć. Co, że nie pokażę Wam żadnego, ale naprawdę jest to bieda. O, powiadomienia, tragedia moim zdaniem. Najprostsza opcja, jaka może być. I też musi aplikacja non-stop chodzić Wam w telefonie, musi ciągle w ramie. Coś szpieguje te sprawy? No nie wiem, ale no to mi się nie podoba ewidentnie. Jeżeli chodzi o ogarnianie jakichś rzeczy, czyli aktywności. Ja używałem bieżni i przy okazji używałem rowera stacjonarnego. No i cóż, co tu widzicie tak naprawdę? Czas, dystans, tempo, rytm, kalorie spalone i strefę tętna. Strasznie irytuje to, że na przykład chodząc czy też na bieżni bardzo szybko automatycznie on zatrzymuje, że coś się dzieje. Wystarczy, że ręka przestanie się trochę ruszać podczas marszu i już jest problem. Nie podoba mi się to kompletnie. Działa to moim zdaniem zbyt agresywnie i źle, więc to jak najbardziej moim zdaniem przy bieganiu czy przy chodzeniu no bardzo szybko automatycznie po prostu pauzuje. Można to sobie, czekajcie, zatrzymać, też trzeba to wszystko przytrzymać, to mi tak ten. Można to sobie gdzieś tam też w ustawieniach danego treningu zrobić, że powiadomienie o wysokim tętnie, no to działa. Akurat zakresy tętna też bardzo irytują, jak sobie, znaczy jeżeli chcecie trzymać jakieś, no to co chwilę jak wam tylko spadnie poniżej zakresu, też wibruje, marudzi. Autopauza, no właśnie, ta funkcja moim zdaniem jest przesadzona. Cóż, lecimy dalej. No w przypadku jakiegoś rowera, no to już będą wam na przykład troszeczkę prostsze rzeczy, ale też możecie sobie te, jeżeli jedziecie wolniej, też wam będzie migać. No fakt, działa to, ale irytuje. No i jeszcze jakieś funkcjonalności macie, rowery, wioślarze. No jest trochę tego też z poziomu apki, można tutaj pododawać, jest też więcej. No nie będę omawiał wszystkich, ale widzicie, no coś tutaj wam policzę. No i tak wiadomo jest, najważniejsze jest policzenie tętna, kroków, które żeście zrobili, te sprawy. Historia treningów, no u mnie na bogato, coś tu się dzieje, coś się działo, coś dupę ruszamy, biegamy, ogarniamy. Stres, no mierzy to. Nie zwracałem na to uwagi, szczerze mówiąc. Ćwiczenia oddechowe, można sobie tam wdech, wydech, te sprawy, powiadomienia były, alarmy ustawić, zobaczyć pogodę, jaka będzie, sterować muzyką, działa akurat, cokolwiek jest odpalone, czy jakaś zewnętrzna aplikacja do muzyki, YouTube Music, cokolwiek. Przy treningu przesuniecie sobie w lewo, możecie do przodu, do tyłu przełączać utwory, chociaż nie jest takie turbo szybkie, troszkę lekki lag ma przy tym moim zdaniem. Zegar światowy, no i cóż, ustawienia, nie przeszkadzać, jasność, przy okazji jasność u mnie była, tak jest na full, ja sobie troszeczkę zniżyłem. Blokada ekranu, no to właśnie jest potrzebne, budzenie gestem. Powiem Wam, że działa i to całkiem nieźle. Nie jest, zaraz może założę powiadomienia tarczy zegara aktywności i uruchom ponownie.
Nic tu w sumie tak naprawdę więcej ciekawego nie ma. Informacje, regulacje i więcej. Tu możecie sobie aparat sterować czasomierz, aparat, stoper, minutnik, robienie zdjęć, tryb cichy, karty, dodać sobie karty, ale no to właśnie, to już jak będziemy przy apce, to sobie poogarniamy. Jeszcze kwestia właśnie tego wybudzania, bo nie wiem, albo ja jestem ślepy, albo nie ma, nie widzę żadnej opcji, żeby opaska była cały czas w trybie włączonym. Może nie ogarniam, ale zobaczmy kwestię wybudzenia tego tym gestem. No budzi się, czekajcie, nie mam ostrości. Dobra, ciach. Nie, abyście widzieli. No jest to chwilę potrzebne. No, oczywiście przyłożenie w taki sposób ręki jest w stanie wam to o, musi się przekręcić dziwnie. O, jeszcze raz. No, coś się pokazuje. W takim czasie ono tam, w zależności jak sobie ustawicie, się wygasza. No cóż, tak to mniej więcej działa. Myślę, że ważna sprawa, bateria. Ja trenuję, ćwiczę, coś robię z 2 razy dziennie i powiem Wam, że no, przy moim użytkowaniu opaska non-stop, wszystkie pomiary non-stop, jak się tylko dało ustawić, 5-6 dni max, więcej nie była w stanie mi wyciągnąć od pełnego ładowania, więc 14 dni, no to chyba, że nic nie robicie i tylko chodzicie. No wątpię. U mnie tyle, przy wszystkich włączonych opcjach, odpalaniu wszystkiego co się da, tyle wytrzymuje. Tak to u mnie wygląda. No oczywiście do całości mamy aplikację. No Mi Fit. I właśnie to jest problem, że ona cały czas musi być w tle, żeby powiadomienia przychodziły. Są biedne te powiadomienia, jak już wam powiedziałem, ona nie pokazuje. A po prostu macie tylko kawałek tekstu. Lipa straszna w tym temacie, porównując inne rzeczy, ale cóż mamy, jeżeli chodzi o Mi Fita, co nam ta aplikacja w ogóle robi? Macie, gdzie to? O, w ogóle, ło, dobra, przejdźmy sobie tutaj. No sobie sparujecie ją, to możecie zobaczyć wasze podglądy ostatnich jakichś tematów zrobionych, co tam sobie ćwiczyliście, spacery, bieganie. Tu można poustawiać różne rzeczy, ale to już bardziej są kwestie, czekajcie, miał tutaj jasność na maksa. Już mi się nie zmieniała, żebyście coś widzieli. Znajomi, profil, no i tak, urządzenie Mi Band 6 NFC. I co tu w ogóle można porobić jeszcze sobie w tym Mi Bandzie? Jest sklep, gdzie jest tarczy, jest w ciul, za przeproszeniem, więc można sobie, może nie tak bardzo, ale no jest dużo, można sobie różne fajne podogrywać. Coś każdy dla siebie myślę, że znajdzie. Jeżeli chodzi o tutaj menadżer, no to co mam aktualnie wgrane tarcze, jakie mi się podobały. Jeżeli chodzi o sklep, no to właśnie jest to powiadomienia, przypomnienia. Tu trzeba wszystko powłączać. Wszystko miałem powłączane i tak sobie to działało. Wibracje, gdzie kiedy wibruje? Delikatnie, czuć ją na ręce, więc taki jest na spokojnie moim zdaniem. Monitor zdrowia, no i tutaj wpływ. Ja miałem wszystko, co się da zrobione na tak, żeby było dobrze i dlatego może tyle mi, że tak powiem, wytrzymywała czasu. Język polski oczywiście bezproblemowo. Tryb nocny sobie tam ustaliłem, blokadę opaski wyłączyłem, jak tak to trzeba sobie ją tam wpisać, ustawienia treningowe. No i tutaj macie Co jeszcze można poćwiczyć? No jest tego trochę. W Huawei'ach chyba więcej, no ale no jest. Jeszcze w ustawieniach opaski, język, ustawienie wyświetlania. Też możecie sobie poustawiać po kolei te rzeczy, które Wam przewijają się i tam pochować, to dodawać. Jest też kwestia cyklu menstruacyjnego dla dziewczyn. Myślę, że spoko. Też przydaje się w niektórych kwestiach wiedzieć co, gdzie i kiedy. Cóż mamy dalej? Ustawienia aplikacji, powiadomienia, pogoda, zegar światowy, karty. No i tutaj problem jest taki, że nie wszystkie banki obsługują nam tą opaskę. No i tutaj szkoda, że <laughs> właśnie nie jest tak, że możecie, tak jak w przypadku płatności Google'a, mieć każdą, że tak powiem, kartę każdego operatora, więc no niestety tak to na chwilę obecną nie wygląda. Z tego co kojarzę, na chwilę obecną możecie obsługiwać za pomocą właśnie Xiaomi Pay. Cóż, mBank na pewno ostatnio się dodał, z tego co kojarzę. I gdzieś tu miałem zdjęcie, sorry, że się owinąłem, szukam na fonie. Miałem właśnie zapisane, które jeszcze inne banki. Na pewno chyba Bank Pocztowy, Grupa PBS. A tak naprawdę, gdzie tu jest jeszcze informacja, Dokładnie, tak jak mówiłem, Bank Pocztowy, Grupa SGB, sorry, i Zen oraz aplikacja Curve. I doszedł jeszcze mBank na chwilę obecną, więc no trochę tego jest, ale no cóż, to nie jest Google Pay, więc dodawanie karty do tematów Xiaomi, no można, da się wpłacić, no cóż. Co dalej? Tematów jeszcze mamy wykryj opaskę. O, wystarczy wtedy, gdzie jest, zaczyna sobie migać widoczność. No i urządzeń w pobliżu. No to wiadomo, o co chodzi, udostępnienie tętna aktywności, ograniczenie parowania uruchomione w tle, blokowanie ekranu, dzwonki. No to też to nie ma głośnika. No, laboratorium. Można sobie kamerą też sterować. No i praktycznie, jeżeli chodzi o apkę, dosyć prosta, nie ma tu za dużo. Reszta to są wyniki treningów. No i cóż, jakie moje wnioski, jeżeli chodzi o tego Mi Banda? Nie jest drogi, jest taką podstawową, myślę, rzeczą, jeżeli chcecie się zacząć bawić w jakieś ćwiczenia i żeby coś Wam pokazało, czy ruszacie waszym tyłkiem, czy się opierdzielacie. Więc pod tym względem Mi Bandzik myślę, że się sprawdza, ale jakieś takie bardziej zaawansowane funkcje powiadomienia, no to raczej nie. Bardziej to jest najprostszy monitor zdrowia, chociaż już w końcu ładnie wyglądający, z możliwością płacenia kartami, co jest no, nie lada plusem aktualnie, ale moim zdaniem, no, gdyby tutaj był jakiś Google Pay czy coś, byłoby lepiej. A tak to no, niektóre tylko banki to obsługują i aplikacje, więc no, pod tym względem samo działanie aplikacji, opaski, no nie jest ona jakaś taka turbo szybka. Gdzieś coś czasami, widzicie, jest jakieś takie małe spowolnienie w tej animacji, gdy sobie przerzucamy wszystko, co na niej jest. No, Ogólnie działa to w miarę ok. Jest to na pewno progres, jeżeli chodzi o jakieś poprzednie wersje Mi Bandów, no to na pewno dosyć duży. No, płacenie to działa. No cóż, takie moje wnioski. Ja wolę smartwatcha, ale jeżeli ktoś chce zacząć jakby zabawę z tego typu tematami, myślę, że taki Mi Bandzik mógłby się sprawdzić. Dobra, tyle. Chcecie coś więcej wiedzieć, coś zapytać się, czegoś tu nie powiedziałem, to dajcie znać w komentarzach. No i cóż, na dzisiaj tyle. Xiaomi Mi Band 6 z NFC. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!